Witajcie. Jak się człowiek napracuje, to musi usiąść i sobie odpocząć. A my tu się konkretnie napracowaliśmy. Za chwilę pokażemy Wam naszą kolejną realizację, powiększoną wersję domku Sosenka 4 w Prażmowie. A że dziś mamy dni otwarte, to zmęczony już jestem samymi przygotowaniami. Mimo wszystko zapraszam do środka. Pokażemy Wam, jak wygląda dom tuż przed oddaniem klientowi i prezentacją innym klientom. Brawo dla Jurka. Jurek sprzątał długo, bardzo skutecznie. Należy mu się pochwała z ust prezesa. Zapraszam. Parafrazując klasyka, oczom waszym w tym momencie ukazał się dom. Dom, jak widzicie, prawie wykończony. Mamy ściany wykończone z super wygodnymi schodami. Gratulacje dla Piotra. Podłogi klient będzie wykonywał we własnym zakresie, więc tego jeszcze elementu wszędzie nie mamy. Natomiast pod całą podłogą położone jest ogrzewanie podłogowe. Tutaj mamy zamontowane już położone płytki. No, łazienka poza białym montażem również jest skończona. Możemy tu pokazać, jak to wygląda. Mamy odpływ liniowy, płytki przygotowane pod montaż baterii. Tutaj miejsce na umywalkę, zabudowany geberit. No i tutaj jeszcze jest kwestia, widzę niestety, małej korekty parapetu, ale to zrobimy na spokojnie. Co dalej? Jak w każdym domu mieszkalnym mamy tutaj pomieszczenie techniczne z przygotowanym już hydroforem. Woda działa. No, prąd jest pewnym problemem tej inwestycji od początku, ponieważ wandal uszkodził przyłącze elektryczne, przez to cała budowa została zrealizowana na agregacie prądotwórczym. Natomiast szczęśliwie dobrnęliśmy do końca. Teraz pokażę Wam górę. Góra, jak już wspomniałem, centralnym tutaj elementem salonu są super wygodne schody. Aż szkoda po nich chodzić. Ale za chwilę pokażemy Wam, co jest na górze. Schody są, jak widzicie, szerokie, wygodne. Dzielny operator Dominik tym razem nawet się na nich nie potknie, mam nadzieję. Dzięki ich szerokości oczywiście. Czemu tu jest tak fajnie jasno? Ponieważ i tu, i tam mamy okna dachowe, które jednocześnie umożliwiają wyjście na dach. No nie są oknami dachowymi, tylko jedno z nich jest wyłazem. Zarówno po prawej, jak i po lewej stronie mamy dwie sypialnie, które prezentowaliśmy wcześniej. Natomiast wart podkreślenia jest fakt, iż mamy tu też przestrzeń do przechowywania, tu podobnie, a tu zgodnie z planem wykonaliśmy ubikację. Pokój już jest pomalowany Dla dzieci. Państwo chcą się wprowadzić możliwie szybko, ponieważ muszą wyprowadzić się z aktualnie wynajmowanego domu. Tu mamy już też pomalowany, przygotowany pokoik, sypialnię. No i taras, balkon, z którego nadawaliśmy wcześniej. Jeśli chcecie z nami wybudować swój dom, taki większy, mniejszy, podobny, za każdym razem wykonany z dbałością o szczegóły i uwzględniający Państwa indywidualne oczekiwania, zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do odwiedzin w biurze lub w takich domach, które budujemy, tak jak aktualnie dzisiaj podczas dni otwartych. Również istnieje możliwość obejrzenia na żywo prawdziwego domu. A żeby zacząć, proszę piszcie, dzwońcie, obserwujcie nas w social mediach. Do zobaczenia. Jesteśmy w przedsionku. Wielokrotnie podczas wizyt na różnych budowach mówiłem Państwu, jak istotne jest to, aby w domu był przedsionek, zwany również wiatrołapem lub sienią. Dlaczego? Otóż jak widzicie, weszliśmy z dworu, z działki, przez schodki. Teraz jesteśmy w przedsionku i dzięki temu, że tu i tu mamy szafę, gdzie możemy się rozebrać, zostawić ubrania wierzchnie i buty, do środka, dalej, do domu wchodzimy czyści, wypoczęci i bez brudu, który mieliśmy na butach i ubraniach na zewnątrz. Jeśli mamy psy, koty lub inne zwierzęta, rada jest podwójnie cenna. Po więcej podobnych obserwuj nas na naszym kanale, Facebooku, YouTubie, Instagramie i w innych odmętach internetowych. Do zobaczenia. Korzystając z tego, że stoję na naszym pięknym tarasie, chciałbym opowiedzieć kilka anegdot związanych z tarasami. Otóż ostatnio podpisaliśmy umowę z klientem, który nie skorzystał z usług innej firmy. Tu pozdrawiamy konkurencję z dalekiej północy Polski. Otóż okazało się, iż jednym z elementów umowy jest zapis mówiący o tym, iż klient traci całkowicie gwarancję na dom, jeśli nie zakonserwuje tarasu w ciągu kilku dni od zakończenia montażu. Dodatkowo w tejże samej firmie jednym z kruczków prawnych, bo trudno to nazwać inaczej, jest to, iż klient zrzeka się gwarancji. Dodatkowo wpłacić trzeba tam 90% wartości domu z góry. Jeśli takie pomysły Wam nie odpowiadają, zapraszamy do współpracy. Nasza umowa jest uczciwa, przejrzysta, obustronnie korzystna i nie zawiera klauzuli abuzywnych. To, co widzicie tutaj na tarasie, Tłumaczę, co to jest. Nie jest to gniazdo budowlane, jest to wtyczka przygotowana do tego, aby cały budynek podpiąć w sposób prosty i mało inwazyjny do agregatu prądotwórczego, który stoi akurat tam. Co uzyskujecie dzięki temu? Uzyskujecie dzięki temu możliwość <clears throat> zasilania awaryjnego domu w ograniczonym zakresie, na przykład ograniczonym do kilku obwodów, w sytuacji, w której mieszkacie tak jak o tu, w polu, gdzie zabudowa jest rzadka, dostawy w prądzie częste, a nie chcecie stracić swoich ulubionych lodów z zamrażarnika. Także jeśli chcecie móc podłączyć selektywnie część obwodów, które macie w domu, podłączcie agregat, przystosujcie instalację elektryczną, wyprowadzając kamień i kabel, przepraszam, który umożliwi Wam podpięcie agregatu. Po więcej rad i wiadomości ze świata budowlanego obserwuj Domek i Dom na Facebooku, YouTubie, Instagramie oraz w czeluściach internetu. Do zobaczenia.